Widzowie, witajcie! Braty, siostry, czymkolwiek jesteście w tych swoich domach czy w szkołach. Okej, to oglądacie nielegalne. Ale dzisiaj jesteśmy z... Może to się da z nieznajomymi! Tutaj jest ich cała szajka, a w czym jestem? Jeden ja. WMHeadshot. I typiara w różowej termoaktywnej bieliźnie. Nie, to jest termo. Ta ma też napis Roblox. Ty. A nie, ty masz jakaś poszukiwana. Dobra. O ten to co? Połączenie bacona z botem. Piątka. Ech, ech. Co tam budujecie? Pooglądamy wasze życie. Moim celem jest to, żeby mnie stąd wywalili. Uwielbiam to. Dobra, i ja tu mieszkam. Chyba oni teraz mnie wyrzucają z teamu. No. To jest dzisiejszy specjal. Co tam? Dobra, nie będę taki chamski, w sumie już jestem, ale usuniemy wam to. Dobra, to zostawiam. Nie ma mowy, żebym to ruszył. Postawiamy baloniki. Patrz, pa jaki magic. Czekaj. Panie, pa jaki magic. Pap. Jeszcze takiego czegoś nie widzieliście. Patrzcie. Baluna. Dobra. Dzisiaj musimy... Macie chłopczyka Chucky, czy jak tam to się nazywało. No chłopczyk Chucky, no przecież horror miesiąców. Że co? Czyli jedna tu się na doczepkę wzięła. Ciebie nie potrzebujemy w tym składzie. Albo mnie? Dobra, oczywiście ustawiam se swój fotel. Poustawiam takie osłony. W sumie to nie jest ze sobą połączone ani trochę. Jeszcze raz mi przewrócisz ekranem. Ja! Dobra.
Może byście nie zauważyli. Dobra, nie. Wkurzyliście mnie. Usuwam ten kredens, cokolwiek to jest. Ej, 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 ej. Proszę się uważać, co pan robi. Siu, wygrywamy. Dobra, lecimy na Mount Everesta. Take here. Wymychy, E, A. Wymycha, E, A, D, S, H, O, T. Co to znaczy? Dobra, nie potrzebuję. Te, czekaj ta! Uratuję! Uwaga. Trzeba mieć cela jak baba z wesela. Dobra. Lecimy! Nie. To jakiś kolejny na doczepa. Tutaj wszystko zepsułeś. Szeń. O, nie. Lecimy w górę. I lecimy w dół. Lecimy w górę w stronę słońca. A nie, w sumie w stronę chmury. Lecimy, lecimy. Zepsuł mały. Dobra, nie da się z wami grać. Nie potrzebuję was w moim składzie. Nie. Już ostatecznie poddałem. Dzięki, że zobaczyliście do końca. O ile zobaczyłeś, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. No. A ja co? Będę obmyślać 3 lata plan.